A teraz Wam opowiem o dalszej części tej procesu technologicznego tej zaślepki. Tam mam zamocowaną w oprawce. Pewnie ci, co nie wiedzą, to zapraszam na poprzednie filmy. Ci, co wiedzą, to jest oprawka R czterdzieści dwa, no, przepraszam, E R na tulejki R trzydzieści dwa. No i jest włożony z otworem F I dwadzieścia. Tu łapię za tą tulejkę. Dorobiłem sobie taką specjalną tulejkę. W jednym miejscu tu jest przecięta do końca, a w tu, tutaj najgrubszych miejscach jest przecięta o tak gdzieś do połowy. O tu i tu. No i tutaj tu na tym samym końcu mocuję sobie tą zaślepkę. Najpierw mocuję tulejkę. Tulejkę E R trzydzieści dwa F I dwadzieścia. Później wkładam tą zaślepkę, ale to za lekko jest dokręcone. Trzeba to dobrze dokręcić. Niby nie ma dużych sił przy frezowaniu, ale zawsze jakieś tam występują. O. No i teraz podjeżdżam i na posuwie sobie będziemy to frezować. No i teraz już przecięło. Troszkę gradowania. Odkręcamy, wyjmujemy i wkładamy następną. Zawsze ręką dobrze docisnąć. No. I później kluczem dokręcić. Podjeżdżamy blisko, żeby była piłka blisko. Włączamy obroty.
Tak jakbym nie miał tej tulejki, to bym musiał cię dźwigać ciężką podzielnicę, a tak imadło to jest praktycznie no dziewięćdziesiąt procent prac to jest na tym imadle robione. Czasami zakładam tutaj większe. Pod na podzielnicy ci, co oglądają filmiki, to wiedzą, że robię na większej frezarce. A ci, co nie wiedzą, jaka to jest frezarka, zapraszam na poprzednie filmiki. Coś się tutaj źle złapało chyba. Tak widzę, czy jakiś paproch, czy coś. Wrzeciono pracuje na lewych obrotach, bo piłka jest odwrotnie założona, a nie chce mi się zmieniać. I po, a po drugie mam wygodniej, jak podjeżdżam z tej strony i wy też lepiej widzicie.
Zaletą tulejki jest to, jednej i drugiej, że ta prawie trzyma dziewięćdziesiąt pięć procent powierzchni, a tulejka R trzydzieści dwa to prawie sto procent. Tam minimalne tylko są nacięcia. I to jest to, że jakbym, y, chciał to robić w uchwycie tokarskim, to bym tego nie mógł wykonać. To prawdopodobnie wystarczy dobrze pewnie sprężonym powietrzem i to odpada. To minimalny grat jest. To dopiero sprawdzimy jutro wieczorem.
No i na dzisiaj fajrant. Pół do ósmej, późno zacząłem, ale i tak wcześnie wstałem, także wystarczy, abym się pomylił i odkręcił przyrząd, ale nie będę odkręcał, bo jeszcze jutro mam do zrobienia parę sztuk. Ale tulejka się spisuje doskonale. Na szybko dzisiaj zrobiona. O, bardzo ładnie to wychodzi. Zobaczcie, jak nacięcie. Nie wiem, czy widać. O, tutaj trochę ciemno jest. Zaraz może latarką przyświecimy. O, teraz widać. Bardzo ładnie wyszedł ten kanałek. No i mamy, widzieliście teraz dzisiaj z bliska, jak powstawała cała sztuka. Dziękuję.